Siemanko, w dzisiejszym filmiku chciałbym wam pokazać czołg, który według mnie jest najlepszym wyborem do zrobienia misji 15. Już wam pokazuję, której. Jeżeli chodzi o 15 misję na medach, na 260, czyli zadać 3,5 tysiąca obrażeń niszczycielom czołgów. Dlaczego spytacie się Batchat albo nie jakiś inny czołg? A więc Batchat to maszyna, która ma bardzo, ale to bardzo dobry magazynek, tak? Ma ona 5 pocisków po 390, więc tak naprawdę z klipa robicie 1950, więc jest to dosłownie no prawie, prawie tutaj połowa wymaganych obrażeń, aby zrobić tą misję. No i ja na przykład moim wyborem zawsze w takiej sytuacji jest Batchat i gdy osoby pytają mnie, przychodzą: Monster, jaki czołg pod misję? To ja mówię tak, stary, no jak to jaki? Batchata bierzesz, ewentualnie często ludzie wybierają również jakieś single shootery typu 907, czy też UD, 140, Centurion AX, ale według mnie najlepszym wyborem jest Batchat, dlatego że po prostu ma ten magazynek, tak? Nie przedłużając, zobaczcie, ekwipunek, z jakiego ja korzystam, to jest wzmocnienie turboeksperymentalne, stabilizator pionowy. Na drugim zestawie mam system obserwacji dowódcy na zboostowanym slocie, cichy układ oraz optyka. Generalnie to bardziej taki zestaw jest, powiem wam, z trybu natarcie i nie zmieniałem nic, natomiast normalnie raczej wywaliłbym chyba eksperymentalne turbo i wrzucił tutaj wentylację. Więc HP, Venta, Staba raczej bym grał. Natomiast to też jest dobry zestaw. Tak naprawdę Batchat właśnie dużo dostaje dzięki temu polowemu. Już wam pokazuję polowe. Zobaczcie, pierwsze lewo skraca Moraka, prawo, prawo pod kamuflaż, tutaj pod aiming speed, czyli szybkie celowanie oraz po strzale minus 15% kółka. No i ja mam tutaj na przykład pod view range. Nerfimy sobie top speeda i silnik, ale dajemy view range, więc warto, wydaje mi się tak. A więc nie przedłużając już, przechodźmy do bitew. Zobaczcie tą bitewkę już. Mamy tutaj mapę kopalni i jest to bitwa spotkaniowa. Co to oznacza? Będziemy prawdopodobnie najszybciej tam na hillu, dlatego że nie ma w przeciwnej drużynie w ogóle meda 10 poziomu. Zobaczcie, jaki dziwny matchmaking. Natomiast TD-ków mamy tutaj aż 4 sztuki. Więc my w takiej sytuacji bierzemy tutaj zestawik ten z turbo, HP i stabilizacją. No i będziemy próbowali się po prostu wedrzeć, wdrapać na hilla. No, często i gęsto może was rozwalić za ten wjazd, ale no jest gra warta świeczki, ponieważ tutaj bardzo, ale to bardzo dużo daje ten heal i ta kontrola heala. Teraz zobaczcie, ten AMX sobie wjechał i ja tak naprawdę wiem, że on tutaj popełnił błąd. Zobaczcie, ja go teraz jeszcze stara napyknę.
On mi tak naprawdę zabrał 50 uszkodzeń. No i teraz bam, no i kolegi już z nami nie ma. To jest naprawdę świetna sytuacja. W ogóle obczajcie to. KPZ teraz nie wie, co zrobić. Tak naprawdę jest troszkę na rozdrożu. Jest tak po środku. Widzieliście? On strzelił już, więc my bez zastanowienia tutaj poczekamy sobie jeszcze na niego. Zobaczcie to. On tutaj coś tu kombinuje, coś tu kombinuje. Pytanie, co on tu będzie chciał wykombinować. Ja czekam, aż on strzeli i wtedy oddam po prostu, dam mu permatraka, natomiast nawet nie czekam na to. Oddaję strzał i to jest ten magazynek, o którym mówię. Batchatem czy też innym magazynkiem raczej chcecie zrobić tak właśnie takiego klipa jak w tym momencie, czyli tak naprawdę dostajecie pestkę, ewentualnie nie dostajecie jej i robicie za to pełne obrażenia. No tak naprawdę na takiej mapie jak właśnie kopalnie, bitwa spotkaniowa, tutaj często można zadawać obrażenia właśnie z tego heala gdzieś dookoła, nie? A tutaj jedna pestka, a tutaj druga, to coś, tutaj patrzę, fajnym takim, że tutaj nie wiem, czy to trik, no łamiecie to drzewko i zaraz jak będziemy mieli pociski, to będziemy chcieli piknąć tego focha, Czarfutura, być może się oni cofną. Zobaczcie, teraz Eseta tu fajnie podjeżdża i sprawdza mnie, no i tak naprawdę mocno mnie sprawdziła, bo dostałem spota. Natomiast nie zmienia to tak dużo, bo ja tak naprawdę nie muszę tam grać. Zobaczcie to, że też wyspa moja wygrała, więc tak naprawdę zaraz tutaj będzie spot na tego FV-a. Być może DBV również zostanie wyspotowany. O, zobaczcie, KPZ dostaje spota. Ja już mu daję pierwszą pesteczkę. Tutaj DBV-ek bez spota chciał uciec, oddaje on strzał, bam, nie ma to znaczenia. Tak naprawdę zobaczcie, to jest właśnie bat, który daje fajne pociski. Tutaj no, strzela się nim dobrze, gra się nim dobrze. Ja powiem wam, że patrzę tak naprawdę w 2025 roku to nie jest słaby wybór. To jest czołg, który się przydaje na różne tryby. Czy to klanowe tryby, czytaj tryb natarcie. Głównie przez klanowe rzeczy mam na myśli tryb natarcie, bo tak naprawdę to 15 na 15 i 7 na 7, no już niestety troszkę odeszło do lamusa. No raczej mało kto już po prostu gra te tryby, a więc większość osób właśnie gdzieś tam gra ten tryb natarcie, więc tutaj głównie nasz fokus jest skierowany na ten tryb, nie? Z racji tego, że no co, natarcie 15 na 15 to już wymarły dawno. Nie ma sensu grać tego, no tak naprawdę są tylko kostki dla klanu, ale co dają kostki dla klanu w 2025 roku? Ludzie siedzą w klanach tylko dlatego, że po prostu mają rezerwy i mają ziomeczków i siedzą sobie jakimiś paczkami. Ale granie klanowe umarło. No, nie ma sensu grać klanowo, bo nic się nie dzieje. Wargaming nie daje nic, aby się warto było siedzieć w klanach bardziej niż pod rezerwy. Jakby było jakieś na przykład czasami, ok, misję na karo możecie zrobić jeszcze też, to jest fakt. Misję na karo się robi, ale jak już ktoś zrobi misję na karo, to tak naprawdę te punkciki się zbierają i zbierają, no.
Nie wiem, delikatnie wydaje mi się, że Wargaming powinien naprawdę zmienić tę misję na Karo i dać coś innego, może jakiś nowy czołg. Może właśnie otworzyć coś takiego, że sobie wybieracie, że na przykład okej, zrobiliście Karo, to może teraz sobie zrobimy jakiś inny czołg z kampanii, bo tak naprawdę no troszkę te klany straciły taki urok, wiecie, taki vibe, taki po prostu fajny, fajny czas, który się tam spędzało, bo to gra klanowa to nie było coś takiego, że okej, przychodzisz sobie do klanu i masz wywalone. Nie, nie, nie. Gra klanowa wyglądała w taki sposób, że się po prostu przychodziło, codziennie się siedziało razem, grało się, spędzało się fajnie czas. Teraz mam wrażenie, że trochę ten duch został zabity tych gier klanowych. Tak naprawdę nie ma już tego po prostu wow efektu, który kiedyś był. No i zobaczcie, zostałem skapowany na takiej bitewce. Mogłem zdekapować, dałem za zero niestety, więc tutaj troszkę pech. Chciał. No i co? Batchatem takim zrobiłem, zobaczcie, 4000. I aby zrobić tę misję, to jest wydaje mi się kwestia właśnie kilku bitew, nie? Żeby siadła wam bitwa z wielką, dużą ilością tedeków i one po prostu gdzieś tam się zgubią, a wy wtedy takim batchacikiem jak taka ninja trochę, wiecie, jedziecie, jedziecie i bam! Za pleców, no i atakujecie. Dobra, to jest już druga bitewka. Tutaj również wybieram ten zestawik pod damage, no i tak naprawdę będę chciał dostać się jakoś do tych tedeków, czyli do Grilla, do Jagody, może Hori. Zakładam, że Jagoda będzie grała gdzieś agresywnie, nie? Tutaj właśnie w mieście, ale to nie znaczy, że na przykład nie będziemy mogli zadać jej obrażeń, bo jak wygramy zielone, tutaj potocznie zwane zielonym, to po prostu będziemy mogli, no, nadal od boku gdzieś tam strzelać tą Jagodę, tak? Od boku jak Mariusz Pudzianowski tutaj kulę atakował,
Dało i tak.
Próbowałeś bokiem brać te kule? Bo ty tak bardziej.
Nie, ale to by nic nie dało i tak. Nie, nie dałoby, bo on był drugi w kulach.
to my będziemy tak atakowali przeciwników. Pytanie tylko, czy kto tutaj przyjedzie, nie? I czy w ogóle ktoś przyjedzie, bo tak jak widzicie, matchmaking no jest bez lightów. O, zakładam, że tutaj Type 7.1 troszkę się zgubił. Kolego, a gdzie ty tutaj tak mi wędrujesz? Ja powiem wam, że trochę ryzykuję. Tak strzelam full open, nie? No, stanąłem troszkę na full open, byłem za tym krzakiem, na szczęście nie dostałem spota. No i patrzcie, podjedźmy sobie trochę tak powolutku tutaj na bunkierek. Być może przyjadę tutaj niewyspotowany. Tak, nie wyświetlili mnie. Super. Jest to fajna, naprawdę fajna akcja, ponieważ no mogę sobie tutaj troszkę miejsce zająć. Ojeju. I zobaczcie, w tym batchat jest fajny. Jak kogoś złapiecie na full open, dacie mu traczka, no to tak naprawdę nie ma tutaj chama we wsi, żeby go nie zabić. No, dajecie 2000 prawie tym klipem, tak? Patrzcie to, tak jak mówiłem, jak pancer gdzieś będzie właśnie, ja mówiłem, myślałem, że tu będzie grał, ale on gra nawet na outside, więc tak naprawdę jak przeładuję sobie pociski, to być może będę miał na niego bicie jakieś.
Podjeżdżamy, patrzcie, jak wygrać tą mapę w ogóle? Jak wygracie już to zielone, to tak naprawdę to jest połowa sukcesu. Z racji tego, że stąd macie crossa, czyli macie przestrzał na trzymanie całego outside'u tutaj. Oni nie mogą tutaj grać. Zobaczcie, jak pancer gdzieś tam jest i ja mam na niego już bicie stąd. Natomiast widzę, że tutaj złamane jest drzewko, więc tak naprawdę ktoś tam się kryje. Zakładam, że to będzie albo grill, albo jakiś inny gagatek, no i trzeba mimo wszystko uważać troszkę na to, nie? Zobaczcie, stąd jest bicie na cały ten outside. Tak naprawdę, no ten Joch zaraz będzie musiał się ewakuować. Zobaczymy, jak to wygląda. Patrzcie, bam. Pierwsza peska. No i tak naprawdę po pierwszej pesce już fajnie zareagował, uciekł gdzieś tam do przodu i uciekł do tego zdarzenia losowego. Czyli rozwaliły się te budynki i można tam wjechać. Powiem wam, że brakuje mi takich, częściej takich eventów właśnie jak te zdarzenia losowe. Patrzcie, to jest właśnie to, o czym mówię w misji na TTD-ki, żeby zadać 3,5 tysiąca obrażeń. No wiecie, ta jedna pestka, okej, była niefortunna, nie poleciało to tam, gdzie chciałem w tego grilla, ale słuchajcie, jeszcze nie jest pies pogrzebany, jak to mówią. Diabeł tkwi w szczegółach, tak? A szczegółem jest jeszcze to, że żyje grill oraz Hori jest bez spota. Zakładam, że Hori będzie gdzieś tutaj na C9 kampił, C8, znaczy, przepraszam, C9, C0. Zazwyczaj tak właśnie grają ci zawodnicy, więc miejcie to na uwadze. Ja teraz sobie już praktycznie kończę ładować magazynek. O proszę, no i widzicie, sam się odnalazł ziomeczek. Nawet nie musieliśmy go tutaj jakoś specjalnie szukać. Boję się, że trochę tutaj mogę zrobić takiego mamuciego pika, czyli pika, który niestety nie jest najlepszy. Zobaczcie, grill na spocie, grill na spocie, a ja no niestety nie zadam mu już obrażeń. Patrza teraz się spotnął, dajemy mu traczka fajnego, esportowy, bam, dajmy pesteczkę. No i jako, że jesteście magazynkiem typowo na randomie, to nie chcecie strzelać po ogryzkach, tak? Więc sobie zobaczcie, dajemy sobie kolejnego klipa, no i tak naprawdę ni stąd, ni zowąd już mamy ponad 4400 uszkodzeń. Zobaczcie, wykorzystując, to jest fajne, naprawdę słuchajcie mnie uważnie teraz. Wykorzystujcie często taki teren jak tutaj, na mapie są takie właśnie ząbki, takie osłony jakieś, bo łatwo można się takim baczacikiem schować. On naprawdę ma niski profil, malutki, no i fajnie się chowa. Okej, teraz dostałem tutaj spenetrowany, znaczy spenetrowany, ostrzelony jestem przez Artę. Ona mnie próbuje ostrzeliwać, ale obczajcie to. Hori niby żyje, niby patrzy, ale kolega nie jest świadomy tego, że zaraz... Okej, nie patrzy na to. Zobaczcie, hop, kolejna pestka i jeszcze podpałka weszła. Świetnie, damy mu perma. No i tak naprawdę, zobaczcie, jestem damage tutaj troszkę, wiecie, jestem łasy na damage, no i muszę dać full damage i zrobiłem 6000. Dlatego mówię wam, Batchat, który złapie takie sobie czołgi jak na przykład Grilla, jakiegoś taki czołg bez wieży, no nie, typu, nie wiem, jak Panzer, Hori, da mu permatraka, objedzie, to powiem wam, że Jest po prostu zabójczy. Chłopacy są bez szans. Wydaje mi się, że to mega fajny czołg do zrobienia właśnie tej misji, o której mówiłem, ale nie tylko, do bardzo fajnej zabawy tak naprawdę. Jest to czołg, którym się mega dobrze człowiek bawi, mega fajne wyniki może robić. Szczególnie takie batchaty są mocne, jeżeli gracie sobie na przykład plutony, czy to podwójne, czy to potrójne. Dajcie mi znać, czy chcielibyście gdzieś tam powiedzmy jakieś omówienie misji ewentualnie, czy też przydatne czołgi do zrobienia misji w przyszłości, abym zrobił jakiś materiał, bo to taki po prostu szybki, luźny pomysł, który przyszedł mi do głowy i mówię, może to wykorzystamy. Kto wie, jak będzie w przyszłości, dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli zobaczyć więcej takich na przykład poradników, porad, czy też jakichś luźnych filmików, jak zrobić tą, tą i tamtą misję. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i udanego weekendu wam życzę. Na razie, hej!